Witajcie kochani w kolejnym filmiku na kanale. Dzisiaj weźmiemy sobie na tapetę powieść grozy, a mianowicie Mexican Gothic od Silvii Moreno-Garcia. Jest to książka, która została wydana nakładem wydawnictwa Mowa w październiku zeszłego roku i ja oceniłam ją jako najlepszą przeze mnie przeczytaną książkę zeszłego roku. Natomiast warto wziąć pod uwagę fakt, że bardzo lubię horrory i tego typu powieści grozy są czymś po prostu, co bardzo mnie ciekawi i chętnie po nie sięgam. Zainteresowałam się tą książką już dawno, ponieważ otrzymała ona Goodreads Choice Awards, co jak wiecie jest, są to nagrody, które przyznają czytelnicy, co sprawiło, że w ogóle się o niej dowiedziałam już, już, już jakiś czas temu i chciałam ją czytać nawet w wersji anglojęzycznej. Na szczęście udało mi się ją dorwać po polsku, kiedy już została przetłumaczona. Czyli zaraz przed Halloween stwierdziłam, że zrobię sobie taki mały czytelniczy seans, jako że w tym klimacie takiej troszkę grozy, takiej trochę halloweenowym vibe'ie, no i sobie będę mogła właśnie tą książkę przeczytać. Pokażę Wam tutaj, jak wygląda okładka. Ja niestety nie mam obecnie w ręku egzemplarza, jako że <laughs> moja książka już krąży i kilka osób miało okazję czytać ją, ponieważ dużo o niej mówię wśród moich znajomych i gdzieś tam ją bardzo polecam. Jestem <laughs> dosyć, dosyć z pasją mówię na temat tej książki, bo naprawdę, naprawdę miałam taki troszeczkę przestój czytelniczy, nie mogłam wejść naprawdę w taki, w czytanie książek znowu. W ogóle zeszły rok był dla mnie dosyć trudny, dlatego ta książka naprawdę sprawiła, że znowu ruszyłam z kopyta. Od tamtej pory przeczytałam kilka książek, naprawdę dobrych książek, jeszcze być może będę w stanie o nich Wam opowiedzieć, natomiast mówię, no chciałabym przede wszystkim e, opowiedzieć Wam teraz o Mexican Gothic. Tutaj też pokażę Wam, jak w ogóle wyglądają strony wewnątrz wydania. Są naprawdę bardzo ładnie wydane i przemyślane. Każdy rozdział rozpoczyna się taką, takimi dwiema czarnymi stronami, potem mamy jakąś czaszkę, mamy kwiaty suche. No, ładnie to jest po prostu graficznie rozplanowane. Że w odpowiedni sposób został dobrany do treści lektury, czyli że jest to, to Lovecraft w połączeniu z siostrami Bronte w Ameryce Łacińskiej. Właśnie tam umiejscowiona jest akcja naszej książki, czyli jak nawet gdzieś tam możemy wywnioskować z tytułu, czyli jest to Meksyk i, i główna część potem również na prowincji w tamtych rejonach się dzieje.
Jak w ogóle umiejscawia się fabułę i postacie w tej książce? Czyli zacznijmy może od tego, że główną bohaterką i będziemy mieli taką akcję w ogóle scentrowaną wokół bohaterki, jej przemyślenia i wszystko, co widzimy, będzie z jej punktu widzenia i to jest nasza Noemi. I Noemi jest bardzo, jest młodą kobietą, natomiast jest bardzo rozrywkową kobietą, mieszka w wielkim mieście, lubi zabawy, lubi być w centrum uwagi i jest rozpieszczana przez ojca i cieszy się po prostu życiem na ten moment. Ale pewnego dnia po, po, po ko-, ko-, kolejnej hucznej zabawie ojciec zaprasza ją do swojego gabinetu i pokazuje jej list od Kataliny, która jest kuzynką naszej bohaterki i y, kilka miesięcy wcześniej wyszła za mąż za y, mężczyznę, który nie do końca podoba się y, ojcu y, naszej bohaterki. Niewiele wiadomo o tej rodzinie, ten związek był dosyć y, szybko przeprowadzony i jest jakaś szansa, że być może tamta rodzina liczyła na pieniądze, e, które Katalina może wnieść do, do, do swoją pozycją dla tej rodziny, ponieważ e, składa się to tak, że oni kiedyś posiadali kopalnię, w tym momencie ta kopalnia upadła, więc nie jest to zbyt dobrze sytuowana rodzina na ten moment. Więc ojciec wysyła po prostu swoją córkę, aby pojechała tam, zobaczyła, co dzieje się z Kataliną i generalnie właśnie w takim kontekście, żeby być może zobaczyła, czy to może jakaś choroba psychiczna, czy ona jest wykorzystywana, czy jest tam, czy coś złego może się dziać. Oczywiście na początku nie mamy aż tak um, dużych sugestii odnośnie tego, co może się dziać. Natomiast um, zdecydowanie e, chciałabym oczywiście, jak standardowo w tych filmikach, przytoczyć Wam ba- bardzo krótkie fragmenty. Oczywiście to będą fragmenty z pierwszej połowy książki, nie chciałabym e, Wam zbytnio tego zaspoilerować, ale ta decyzja ojca Noemi jest spowodowana listem od Kataliny, bardzo, bardzo dziwnym listem, w którym no, ciężko stwierdzić, o co kobiecie chodzi, jest no, niepokojący dla, dla jej rodziny. I tutaj e, czytamy sobie taki fragmencik. On próbuje mnie otruć, ten dom trawi choroba, cuchnie tu zgnilizną, roi się od wszelkiego zła, tchnie okrucieństwem. Próbuję pozostać przy zdrowych zmysłach, odtrącić to plugastwo, ale nie potrafię i zdarza się, że tracę poczucie czasu. Rwą mi się myśli. Proszę, proszę, są okrutni i podli, nie pozwalają mi odejść. Rygluję drzwi, ale przychodzą mimo to, szepczą nocami, a ja drżę przed tymi niespokojnymi zmarłymi, tymi duchami bezcielesnymi bytami. I jest oczywiście jeszcze, jeszcze kawałeczek tego listu.
I po przeczytaniu tego listu, po pewnych zapewnieniach ojca, że jeżeli jego córka to zrobi, to on jest w stanie mm, ustąpić jej w pewnym sensie odnośnie jej e, możliwości nauki, odnośnie jej życia, tego, że będzie w stanie bardziej o sobie decydować, więc ona oczywiście e, zostaje przekonana po prostu przez ojca i jedzie do tego tak zwanego wysokiego dworu. Czyli dziewczyna jedzie pociągiem, wyrusza na prowincję i mamy tam miasteczko. Natomiast ten wysoki dwór, w którym mieszka rodzina, nie znajduje się wewnątrz tego miasteczka. Żeby do niego dotrzeć, trzeba jakąś dosyć długą drogą jechać pod górę i generalnie mieszkańcy tam się raczej nie zapuszczają. Rodzina jest dosyć, mieszka sobie oddzielnie i e, mieszkańcy nie mają zbyt wiele z nim wspólnego, tym bardziej od momentu, kiedy została zamknięta kopalnia. Czyli już tam po prostu nie pracują ci, ci te osoby, które gdzieś tam wcześniej być może mieszkańcy byli bardziej związani z tą kopalnią, ale teraz już nie są i rodzina jest zupełnie oddzielona. Gdzieś tam często występują różne mgły, są tam różne urwiska, więc nikt się w tamte tereny wokół tego dworku nie zapuszcza raczej. Mam tutaj dla Was taki schemat i w tym dworze będziemy mieć do czynienia jedynie z kilkoma postaciami. Tutaj mamy Noemi w chmurce, to jest nasza główna bohaterka, ale ona oczywiście jest zupełnie oddzielona od tej rodziny. Howard jest to taki nestor rodu, jest to starszy człowiek, właśnie taka głowa rodziny. Jest schorowany, generalnie w ogóle rodzina przyjmuje lekarza, który jest lekarzem rodziny i właśnie znajduje, zajmuje się Howardem, jak również Kataliną. Dalej mamy Virgila, który jest synem Howarda i który właśnie jest tym nowym mężem Kataliny. Tutaj Katalina na fioletowo zaznaczona, ona nie, no wcześniej nie należała do tej rodziny, natomiast no już należy poprzez swoje małżeństwo. I generalnie e, potem mamy Florence, która zajmuje się tym domem, zajmuje się jakby całym obejściem i ona jest bratanicą Howarda. No i mamy oczywiście jeszcze syna Florence, Francisa. I tutaj jeżeli chodzi pomiędzy dwoma mężczyznami o jakieś takie zależności wiekowe, no to Virgil jest po prostu tym starszym, około trzydziestokilkuletnim, tak na oko mężczyzną, kiedy Francis jest to dwudziestoparoletni chłopak, bardziej, bardziej nieśmiały, bardziej taki spokojny chłopak. Co możemy w ogóle powiedzieć o tej rodzinie? Czyli tak jak widzicie, w tym domu mieszkają cztery osoby z tej rodziny plus nasza Katalina. No i oczywiście trafia do niego nasza dziewczyna Noemi. Generalnie przyjęcie w ogóle Noemi w tym domu jest bardzo dziwne. Zaczyna się od tego, że spotyka się ona z Florence, która wyjaśnia jej jakby zasady panujące w tym domu.
I tutaj też mam dla Was taki pewien fragment, który warto przytoczyć. I idzie tak. Każdy gamoń pojąłby podstawowe zasady, odparła Florence i ciągnęła, nie dając Noemi szansy na odpowiedź. Bojler bywa kapryśny, a młodzi w żadnym razie nie powinni brać ciepłego prysznica. Letnia kąpiel w zupełności ci wystarczy. W tym pokoju nie ma kominka, jest jednak bardzo duży na dole. Czy o czymś zapomniałam, Francisie? Nie? Doskonale. Kobieta spojrzała na syna, ale jemu także nie dała czasu na odpowiedź. Noemi wątpiła, by wielu miało szansę odezwać się w jej obecności. Chciałabym porozmawiać z Kataliną, powiedziała. Florence, która sądziła zapewne, że rozmowa dobiegła końca, zdążyła już położyć dłoń na gałce u drzwi. Dzisiaj? Spytała. Tak, niedługo zażyje lekarstwo. Zaśnie po nim. Chcę z nią spędzić kilka minut. Matko, przyjechała z tak daleka, odezwał się Francis. Jego wtrącenie wyraźnie zaskoczyło Florence. Spojrzała na niego, unosząc brwi i klasnęła w dłonie. Cóż, przypuszczam, że w mieście macie inne poczucie czasu, miotając się w te i we w te, rzekła. Skoro musisz zobaczyć się z nią niezwłocznie, to lepiej chodź ze mną. I tutaj w tym fragmencie widzimy, że Florence tak twardą ręką trzyma tutaj wszystkich. Ona wszystkim decyduje. Nawet nie podobało jej się, że jej syn wtrącił się w ogóle w rozmowę. Uważała, i to przewija się dalej. Ona jest taką bardzo stricte postacią, nie skorą do żadnego pójścia na ugodę, bardzo oschłą i no, po prostu nieprzyjemną, tak? I tutaj jest bardzo interesująca rzecz, że właściwie wszyscy traktują naszą bohaterkę z dużym dystansem, ona jest tam niemile widziana. Jej kontakty z Kataliną są do minimum po prostu uniemożliwione. Cały czas otrzymuje ona informację, że Katalina ma stwierdzoną gruźlicę, że miała problemy, miała jakąś wysoką gorączkę, więc plotła bzdury. Być może ten list został napisany właśnie w takim stanie podgorączkowym, że lekarz daje jej leki, ona po tych lekach śpi. I po prostu cały czas mamy takie informacje i ona, Noemi po prostu jest dopuszczona do Kataliny na minimalną ilość czasu. Nie wie, co ma robić. Mąż Kataliny ma nad nią władzę. Jakby dziewczyna przyjeżdżając tam nie, nie wiedziała, że to będzie w takim stopniu trudne, żeby móc pomóc kuzynce tak naprawdę, żeby zrozumieć, co się dzieje. Ona nie spodziewała się, że tyle czasu tam będzie musiała spędzić, a tak naprawdę ten pobyt się przedłuża. Nikt nie ułatwia jej tam, tego zadania. Wszyscy są do niej nastawieni z dystansem. Jedyna osoba, która właśnie próbuje jej w pewnym sensie pomóc, jest najbliżej do jej wieku również, to jest właśnie Francis, ten chłopak, który również gdzieś tam wstawił się za nią w tym fragmencie, natomiast jest on najmłodszy w tej rodzinie, nie ma siły przebicia, nie ma wielkich możliwości, żeby pomóc naszej bohaterce.
I tutaj być może jeszcze wracając do postaci, tutaj Howard jest też taką postacią bardzo, powiedziałabym, specyficzną. I ważne jest również to, że ta rodzina pochodzi w ogóle z Anglii. Oni się tam wybudowali ten dom, w ogóle dom ogromny, ale już bardzo zniszczony. Taki w stylu oczywiście gotyckim, jakieś ciemne ściany. Widać to zniszczenie zaraz, jak dziewczyna wchodzi do tego domu. Gdzieś tam jest to również opisane. I są to lata pięćdziesiąte. Mimo że są to lata pięćdziesiąte, to ta rodzina nie ma elektryczności prawie w ogóle i chodzą po tym domu z lampami naftowymi. To wszystko daje taki specyficzny klimat tego domu. I tutaj mamy również fragment właśnie z kolacji, gdzie ten Howard rozmawia z naszą Noemi. I tutaj taki fragment dosłownie Wam przeczytam. Co pani sądzi o mieszaniu ras wyższych i niższych? Zapytał, ignorując jej zakłopotanie. Noemi poczuła na sobie oczy wszystkich członków rodziny. Jej obecność była atrakcją, odmianą w ich rutynie. Jakby nowy organizm znalazł się w sterylnym środowisku. Czekali, co powie, aby przeanalizować jej słowa. Cóż, niech zobaczą, że potrafi zachować spokój. I tutaj troszeczkę um, pominę. Kiedyś przeczytałam pracę Gamia, w której napisał, że selekcja naturalna pozwoliła przetrwać rdzennej ludności kontynentu, a Europejczycy skorzystali na mieszaniu się z nimi. Odparła, dotykając widelca i czując pod palcami chłód metalu. To chyba wywraca do góry nogami całą tę teorię o wyższych i niższych rasach, prawda? Spytała, a choć jej pytanie brzmiało niewinnie, kryło w sobie odrobinę kąśliwości. Starszy Doyle wydawał się zadowolony z tej odpowiedzi, aż ożywiła mu się twarz. Proszę nie mieć mi tego za złe, panno Taboada. Nie chcę pani obrazić. Pani krajan Vasconcelos mówi o tajemnicach smaku estetycznego, których może ukształtować tę brązową rasę. Ja zaś uważam, że pani jest znakomitym przykładem tego rodzaju. Jakiego rodzaju? Znów się uśmiechnął, tym razem rozsuwając wargi i odsłaniając zęby. Nie były żółte, jak sobie wyobrażała, lecz porcelanowo-białe i bez skazy. Za to dziąsła, które widziała wyraźnie, miały niezdrowy siny odcień. Nowego piękna, panno Taboada. Vasconcelos ujmuje to bardzo wyraźnie. Jednostki nieatrakcyjne nie będą się rozmnażały. Piękno przyciąga piękno i rodzi piękno. To metoda selekcji. Rozumie pani, że to z mojej strony komplement. Bardzo dziwny komplement, zdołała wykrztusić, przełykając odrazę. Powinna go pani przyjąć, panno Taboada. Nie prawię ich zbyt często. Czyli jakby widzimy, że Noemi tutaj nawet um, pod względem takiego wyglądu fizycznego różni się od tej rodziny. Ta, e, wszyscy właściwie członkowie tej rodziny są bardzo bladzi, są Mają jasne włosy, są bardzo bladzi, e, mają jasne oczy, niebieskie oczy i generalnie no, są do siebie po prostu podobni. Gdzieś tam również w ten schemat wpisuje się Catalina ze swoją urodą. Natomiast Noemi zupełnie się różni tutaj. Ona ma ciemną karnację, jest typową um, kobietą z tamtych rejonów, czyli gdzieś tam ma ciemne włosy, ciemną karnację, ciemne oczy i, i gdzieś tam jest to jej w pewnym sensie nawet przy tej rozmowie przy stole e, wytknięte w pewien sposób, ponieważ ten główny e, Nestor rodu podkreśla jakieś klasy wyższe, klasy niższe, to w jaki sposób um, postrzega ją, swoją rodzinę. Gdzieś tam to jest bardzo zawoalowane i też nie tylko raz jest wracane do tego tematu. Co oczywiście no, nie sprawia, że zapałałam sympatią do kogokolwiek z tych osób. Naprawdę widać tutaj bardzo, że właśnie tutaj ta pierwsza połowa książki, to, to o czym na okładce było wspomniane odnośnie Lovecrafta. Mamy tutaj takie tkanie przez pierwszą całą połowę książki, mamy tkanie mm, tych wszystkich obrazów wokół dziewczyny, tego specyficznego klimatu, bo nie dzieje się w sumie nic takiego bardzo niepokojącego. Mamy podkreślenie dosyć mocne tego, że ona jest sama, że nie może nic zrobić dla swojej kuzynki, że tak naprawdę to mąż decyduje. Więc ona jest jakąś dziewczyną z zewnątrz, która tutaj przyszła do tego wielkiego domu, do wielkiego ciemnego domu, gdzie nawet nie można otworzyć, nie wiem, nie może otworzyć okna w swojej sypialni, czuje się po prostu zaszczuta, zamknięta, po prostu nie znosi tego, jest tam zimno, wokół panuje mgła, jest tam cmentarz, gdzie po prostu byli chowani ludzie, którzy zginęli w kopalni. I to wszystko sprawia, że ona czuje się tam źle, wyobcowana, ale cały, cały ten klimat jest podkreślany, jest przedstawiany w pierwszej połowie książki. Dlatego ta książka ma właśnie tą nutę Lovecraftową zdecydowanie, ponieważ właśnie Lovecraft budował bardziej tym klimatem, tymi opisami wokół, że tak naprawdę nie było tam żadnego wyłupywania oczu, nie wiem, obcinania głów czy jedzenia ludzkich szczątków. No, nie ma takich rzeczy, które z typowym horrorem wizualnie mogłyby nam się um, kojarzyć. Tutaj w tej pierwszej części to rzeczywiście mamy do czynienia bardziej z takim budowaniem takiego napięcia, z budowaniem tej historii, z budowaniem postaci.
I tutaj mamy jeden taki dosłownie króciutki fragmencik ze snu Noemi, który tak, takiego troszeczkę niepokojącego snu, to jest dalej właśnie jeszcze ta pierwsza część książki, tak? Noemi usłyszała bicie serca, głośne niczym bęben wzywające ją. Obudziła się. Ostrożnie wyszła z pokoju, żeby znaleźć miejsce, gdzie się ukrywało. Czuła je pod dłonią, kiedy dotykała ścian. Tapeta była śliska jak naprężony mięsień, a podłoga pod stopami wilgotna i miękka. To była rana. Wielka rana, po której stąpała. Ściany też były ranami. Tapeta obłaziła, odsłaniając przyprawiające mdłości organy, zamiast cegieł czy drewnianych desek. Żyły i tętnice zatkane tajemniczymi okrucieństwami. Ruszyła za biciem tego serca i za czerwonym śladem na dywanie, jakby rozcięciem. Szkarłatną smugą. Smugą krwi. Szła, dopóki nie przystanęła na środku korytarza, widząc wpatrującą się w nią kobietę. Myślę, że te kilka fragmentów już pokazało Wam mniej więcej, jaka jest narracja w tej książce, ale osoby, które lubią szybszą akcję, również myślę, że znajdą coś dla siebie, ponieważ ja generalnie przeczytałam tą książkę w dwa wieczory i kiedy doszłam do pewnego momentu, gdzieś tak właśnie mniej więcej w połowie, akcja rusza bardzo do przodu i bardzo szybko. Wyjaśniają się pewne wątki, pewne tajemnice z przeszłości i naprawdę mknie to, strasznie mknie do przodu. I ja no, musiałam po prostu wiedzieć, co stanie się zaraz, musiałam wiedzieć, co się wydarzy, jakie jest rozwiązanie. O kurczaki, no z takim tempem, z takim zdenerwowaniem, ale z chęcią dowiedzenia się więcej, po prostu czytałam kolejne strony. Więc jakby już ta druga część naprawdę książki idzie, idzie mocno do przodu i jest dużo bardziej dynamiczna. Czyli tak już podsumowując końcówkę, w ogóle podsumowując całość, jest to na pewno książka, w której jest dużo ekspozycji na bohaterów, są bardzo ciekawie przedstawieni. Jest również ta ekspozycja na ten cały dwór, na to, co dzieje się wokół tego dworu, na to takie zamknięcie tej dziewczyny i bezsilność, czyli również takie dosyć duże spojrzenie na, na całość właśnie taką zbudowaną wokół tego domu. I generalnie oczywiście również mamy tą część taką fabularną, która gdzieś może bardziej jest naznaczona w drugiej części książki. Natomiast mówię, także jeżeli lubicie Lovecrafta, takie historie, które powoli się zaczynają, ale kończą z tąpnięciem, to myślę, że to może Wam się spodobać.
Nie jest to typowa powieść grozy, ale myślę, że jest naprawdę ciekawie zbudowana, zbudowana tym napięciem, tymi naprawdę ciekawymi i fajnymi opisami. I chociażby dla tych opisów, dla tego napięcia, dla tego, dla tej całej otoczki tych, tych lat pięćdziesiątych, myślę, że jest to książka warta przeczytania. Nie jest to gruba książka, nie czyta się jej długo, więc jeżeli znajdziecie troszeczkę czasu, jeżeli Was zainteresowałam, jeżeli chociażby te fragmenty, które przytoczyłam, gdzieś tam Was zainteresowały, to myślę, że bardzo, bardzo Wam to polecam i warto spędzić troszeczkę czasu z tą książką i być może przekonacie się do gatunku, przekonacie się do tej książki i spędzicie miło czas. Także polecam Wam serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!